Przepraszam, bateria mi padła. Czy w sumie aparat mi się wyłączył. Stanęłam na tym, że powiedziałam, że dość często korzystam z granulek i żelu udrażniaczy rur. Nie za często, ale jak trzeba, to naprawdę one już, kupując butlę, to ona stoi, stoi i jak się przyda, to wystarczy jeden raz i ona zrobi i faktycznie te rury są przepchnięte. I teraz tak, o elseve mogę powiedzieć tyle, że się zawiodłam. Nie mogę rozczesać po nich włosów, po tym szamponie. Po tym jednym, tak. Nie mogę rozczesać włosów. Chciałam powiedzieć, że się przetłuszczają już tak na, no dzisiaj myjemy, jutro ok, ale już na ten trzeci dzień po śnie to już tak powiem Wam, że no nadają się do mycia te włosy. Także dość bardzo przetłuszcza. Nie wiem czemu, coś muszą mieć w sobie. Może coś takiego mają naturalnego, więc, bo mój organizm nie toleruje bardzo naturalnych rzeczy. Więc coś w składzie muszą mieć. Sprawdźmy, zobaczymy, gdzie tu jest skład tu. Może coś się ujawni. No nie wiem, coś, no ale coś musi mieć, tak? Że na moje włosy to działa właśnie tak, że się przetłuszczają. No w każdym razie ja trochę jestem niepocieszona, bo myślałam, że jakieś wrażenie na mnie to zrobi. Za to a propos kreta jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Naprawdę WC Kaczka o błękitnym chciałam powiedzieć, o takim zielonkawym zabarwieniu jest żel. Co prawda delikatny zostaje taki nalot, jak nie wypłuczemy, nie wyszczotkujemy, o może tak, bo trzeba potraktować szczotką, ale faktycznie kibelek muszla klozetowa jest lśniąco biała, także no czegóż chcieć więcej. Ja jestem za, no tu jestem trochę zawiedzona. Musicie na sobie wypróbować. Może też być tak, że a propos tego szamponu L'Oreal elseve, może być tak, że akurat ten typowo szampon, tu nie wiem, włosy bardzo zniszczone tendencją do rozdwajania, no moje się nie rozdwajają, ale są zniszczone farbowaniem, ale może akurat ten gatunek, ten rodzaj, ta szata graficzna, ten konkretny szampon na moje włosy nie działa, tak? Może reszta będzie, no nie wiem, w każdym razie no na mnie nie działa, a tu wręcz odwrotnie jestem zadowolona. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa, pa.